Na co czekasz, Blaze? No chodź!
A ja chcę, ale... Ale nie mogę się poruszyć.
Nic się nie martw, pomogę ci. Ja się znam na układach mechanicznych. Układ to zespół elementów, które razem pracują. Spójrzcie, oto Blaze. Tak wyglądają jego układy. To jest układ kierowniczy. Dzięki tym częściom kieruje się pojazdem. To układ hamulcowy. Te części sprawiają, że pojazd zatrzymuje się. A to układ silnika. Elementy te dają pojazdowi moc. A to są części układu spalinowego, które pompują paliwo do silnika. Aha! Znalazłam problem! Pompa paliwowa Blaze'a jest dziurawa i nie podaje paliwa do silnika.
Naprawisz to, Gabby?
Oczywiście, że tak, Blaze. Powinno być dobrze.
Napraw! Narzędzia są, bawimy się, wiemy co zrobić, kiedy, jak i gdzie.
Zespół mechaników działa, działa. Zespół mechaników działa, działa. Jedziemy i wnet, będziemy tam. O tak! Zespół nasz naprawi to wam. Zespół mechaników działa. Zespół mechaników działa.
Ratunku! Nie mogę się zatrzymać!
Wiem, dlaczego tak się dzieje. Spójrzcie! Rycerz ma problem z układem hamulcowym. Widzicie? Poluzowały się klocki hamulcowe, dlatego koła nie przestają się kręcić.
Pomóżcie mi!
Nie przejmuj się! Już do ciebie jedziemy!
Hej! Gdzie on się podział?
Na pewno wjechał do któregoś tunelu. Tylko do którego?
Ja wiem do którego!
To król!
Zgadza się, widziałem żółtego rycerza. Wjechał do tunelu pod flagą z dwoma białymi kołami.
Flaga z dwoma kołami? Popatrzmy. Która flaga ma dwa białe koła? Ta, tak!
Szybko! Rycerz musiał pojechać tędy!
Oto on!
Jedźmy za nim!
Spójrz, Blaze! Kolejne tunele!
Ciekawe, którędy teraz pojechał.
Hej! Widziałem rycerza. Wjechał do tunelu pod flagą z dwoma kwadratami.
Hmm, na której fladze są dwa kwadraty? Na tej, tak!
Spójrzcie, tam jest rycerz!
Z drogi!
Szybciej, Blaze! O, o! Którędy pojechał tym razem?
Blaze! Blaze! To księżniczka!
Widziałam rycerza. Wjechał do tunelu pod flagą z trzema trójkątami.
Popatrzmy. Która flaga ma trzy trójkąty? Ta, tak! Dzięki, księżniczko! Żółty rycerz!
Musimy jak najszybciej go zatrzymać!
Tak! Spróbujmy zajechać mu drogę, zanim wpadnie do wielkiej, błotnistej kałuży!
To najwyższa pora, aby wrzucić super bieg! Żebym pojechał jak błyskawica, powiedzcie super bieg! Super bieg!
Wielkie nieba! Stanąłem! Haha! Dziękuję, Gabi! Naprawiłaś mnie! O, ja hamuję, hamuję, hamuję!
<laughs> Doskonale! Udało się!
Tak!